Witajcie, z tej strony BandanaTrader. Dzisiaj opowiem Wam o tym, dlaczego nie inwestuję w nieruchomości i nigdy nie planuję kupować mieszkania. Także zacznijmy od argumentów, które moim zdaniem są bardzo istotne w dyskusji na temat inwestowania w nieruchomości. Pierwszym problemem związanym z inwestowaniem w nieruchomości jest czasochłonność procesu inwestycji. Znalezienie odpowiedniego mieszkania, domu czy gruntu zajmuje zwykle dosyć dużo czasu. Te poszukiwania są procesem, który pochłania zna-, znaczną ilość godzin, a następnie cały proces zakupu, e, ewentualne remonty, późniejsza sprzedaż. Jest to coś, co pochłania znaczną część naszego czasu i zwykle jest to koszt jak najbardziej realny, ponoszony przez nas, tak? W tym czasie, który poświęcamy na zajmowanie się tą inwestycją. Nie możemy oglądać sobie telewizji, nie możemy spędzać czasu z rodziną, nie możemy tego czasu wykorzystać na produktywną pracę ani wypoczynek. To jest czas stracony. Koszt tego czasu zwykle jest ignorowany w obliczeniach zysku, y, jakiej przynoszą nieruchomości. Gdybyśmy wliczali koszt tego czasu, zyski z nieruchomości byłyby dużo, dużo mniejsze niż to się wydaje na pierwszy rzut oka, licząc tylko różnicę między ceną kupna a sprzedaży. Kolejnym problemem związanym z nieruchomościami są koszty transakcyjne. Nasz drugi problem, kupując, sprzedając nieruchomość, musimy ponieść za każdym razem pewne koszty związane czy to z wizytą u notariusza, czy to z jakimiś ekspertyzami dotyczącymi stanu nieruchomości, sprawdzenia jej przed ewentualnym kupnem. Czasami może się okazać, że sprawdzimy nieruchomość i okaże się, że jest ona niewłaściwa do inwestycji, wówczas te pieniądze są utopione. Czasami musimy w ten sposób sprawdzić kilka nieruchomości, zanim podejmiemy inwestycje. Te koszty transakcyjne są wiele wyższe niż w przypadku innych instrumentów finansowych, takich jak akcje, fundusze inwestycyjne, złoto, kryptowaluty. Są one zwykle kilkuprocentowe, czasami nawet więcej niż kilkuprocentowe, jeśli chodzi o, o ich udział w wartości całej inwestycji. Trzeci problem związany z inwestowaniem w nieruchomości to problemy z lokatorami, ponieważ zwykle inwestując w nieruchomość liczymy na to, że będziemy ją wynajmować jakimś lokatorom i w ten sposób będzie ona na siebie zarabiać. Niestety tego typu operacja, tego typu działanie wiąże się nieodłącznie z ryzykiem tego, że pojawi się lokator, który no, nie będzie chciał z nami współpracować na godnych warunkach, tylko przestanie płacić, zdemoluje mieszkanie, nie będzie chciał się wynieść. Niestety polskie prawo, niestety dla inwestora, oczywiście dla lokatora to jest korzystne, ale polskie prawo chroni tego typu lokatorów, a jeżeli trafimy na przykład na matkę w ciąży albo matkę samotnie wychowującą dziecko, to eksmisja takich niepłacących lokatorów może okazać się bardzo trudna, a wiele mechanizmów stosowanych przez właścicieli nieruchomości, landlordów tak zwanych, mających na celu ochronę właśnie przed takimi sytuacjami jak podpisywanie przy notariuszu tych umów zapewniających, że lokator ma inne mieszkanie, do którego może się wynieść. W wielu przypadkach prawnie jest to nieskuteczne i daje to tylko pozorną ochronę, podobnie jak na przykład zakaz konkurencji wpisany w umowę o pracę. Gdy umowa o pracę wygasa, ten zakaz konkurencji przestaje tracić swoją moc prawną. To jest taka ciekawostka. O ile firma nie wypłaca dalej związanego z tym wynagrodzenia. W przypadku umowy o pracę tak to działa. Także kończąc dygresję, problemy z lokatorami są istotnym ryzykiem, a jeżeli kupujemy nieruchomość na kredyt i liczymy na to, że ci lokatorzy będą nam ten kredyt spłacać swoimi ratami, wówczas jeśli oni spłaca, płacić nam za nieruchomość przestaną, możemy znaleźć się w poważnych problemach. A jeżeli dodatkowo zdemolują nam mieszkanie, konieczny będzie kosztowny remont, no to te straty mogą być naprawdę, naprawdę istotne. Kolejny, czwarty już problem związany z nieruchomościami, który mnie bardzo boli, to brak możliwości dywersyfikacji dla przeciętnego inwestora. Owszem, jeżeli nasz kapitał to dziesiątki lub setki milionów złotych, możemy kupić sto nieruchomości w różnych krajach świata, w różnym typie, jakieś nieruchomości komercyjne, nieruchomości mieszkaniowe i zapewnić sobie w ten sposób dywersyfikację. Jednak przeciętny inwestor dysponujący powiedzmy kwotą trzysta, czterysta, pięćset tysięcy złotych kupi za te pieniądze jedno mieszkanie, ewentualnie działkę, w pewnym wypadku może kilka jakichś małych działek. Natomiast prowadzi to do sytuacji, w której całe ryzyko związane jest tylko z tą jedną nieruchomością i problemy związane z tą nieruchomością wpływają na nasz cały portfel, na naszą całą sytuację finansową. Natomiast dywersyfikacja sprawia, że zaczyna działać na prawo dużych liczb i część nieruchomości owszem ma problemy, jak mamy sto nieruchomości w naszym portfolio, część nieruchomości oczywiście będzie mieć problemy, przyniesie nam jakieś straty, ale cała masa tych nieruchomości, o ile oczywiście inwestowaliśmy sensownie, powinna przynieść nam zyski i w ten sposób mamy stabilną sytuację. Nie mamy, te ryzyka jednostkowe są niwelowane przez właśnie działanie statystyki, yy, rachunku prawdopodobieństwa i prawa dużych liczb. Natomiast no, sytuacja wygląda tak, że jesteśmy krajem na dorobku i przeciętny inwestor nie dysponuje dziesiątkami milionów złotych, kilkaset tysięcy to i tak jest całkiem dużo. Patrząc na to, jakie oszczędności mają Polacy, to, to jest naprawdę duża kwota. I podejrzewam, że nie ogląda on tego typu podcastów, bo mając dziesiątki milionów złotych, to myśli się o inwestowaniu w trochę innych kategoriach. Piąty argument to właśnie duży próg wejścia. Nawet małe mieszkanie kosztuje obecnie kilkaset tysięcy złotych. Wiele małych działek kosztuje podobne pieniądze, chyba że w zupełnie fatalnych lokalizacjach i takich działek, z którymi niewiele da się zrobić. Więc mając kilka, kilkanaście lub nawet kilkadziesiąt tysięcy do zainwestowania, nie mamy czego szukać na rynku nieruchomości. Chyba że weźmiemy kredyt, natomiast obecny poziom stóp procentowych raczej do tego nie zachęca. Jest to kolejne ryzyko, na które niekoniecznie chcemy się godzić. Jest to ryzyko związane z tym, że musimy spłacać raty kredytu, zatem musimy mieć strumienie dochodów, które pozwolą nam to spłacać. Jest dodatkowe ryzyko zmiany stóp procentowych, a jeżeli bierzemy kredyt w obcej walucie, to jeszcze dochodzi ryzyko zmiany kursu walutowego. Także ten problem progu wejścia jest o tyle istotny, że nie istnieje on w wielu innych aktywach, typu akcje, obligacje, kryptowaluty, fundusze inwestycyjne, E T F-y, kontrakty terminowe. Tam można zacząć inwestowanie często mając pięćdziesiąt sto złotych. W przypadku monet srebrnych to jest koszt jednouncjowej monety to jest sto kilkadziesiąt złotych, jeśli dobrze pamiętam. W przypadku złotej monety to jest około sześciu siedmiu tysięcy obecnie. Zatem ten próg wejścia do inwestowania, kwota, od której możemy rozpocząć inwestowanie, jest dużo, dużo niższa niż w przypadku nieruchomości, co, co jest problemem dla wielu inwestorów. Wielu początkujących inwestorów, szczególnie osoby młodsze, które dopiero zaczynają zarabiać pieniądze, jeszcze nie odłożyły jakichś większych kwot, jeszcze nie zarabiają tak dużo. Często takie osoby po prostu nie dysponują większym kapitałem, który pozwoliłby im na wejście na rynek nieruchomości. Szósty argument przeciwko inwestowaniu w nieruchomości to przywiązanie do ziemi naszego aktywa i związane z tym ryzyko geopolityczne. Mając akcje firm międzynarodowych, firm amerykańskich, niemieckich, japońskich, koreańskich, nawet rosyjskich czy południowoafrykańskich, mamy rozproszone ryzyko związane z geopolityką, związane, mówiąc wprost, z wojną. Osoby, które trzymały akcje spółek rosyjskich lub spółek ukraińskich w momencie inwazji rosyjskiej na tereny Ukrainy, poniosły znaczne straty, sięgające kilkadziesiąt procent. Natomiast jeśli trzymały portfolio spółek globalnych, rozproszone nie tylko lokalnie w jedne konkretne, w jednym konkretnym kraju, w jednym konkretnym rejonie, to nie odczuły za bardzo skutków tej inwazji na swoim portfelu, jeżeli miały na przykład złoto, jeżeli miały kryptowaluty, tam wojna nie zaowocowała stratami na tych aktywach. Natomiast jeśli ktoś posiadał nieruchomość na terenie Ukrainy, na terenie y, Rosji, blisko strefy działań wojennych, no to można spodziewać się, iż wartość takiej nieruchomości istotnie spadła, a jakakolwiek próba sprzedaży tej nieruchomości może okazać się ogromnym wyzwaniem, jeśli chodzi o znalezienie potencjalnego kupującego, który byłby zainteresowany życiem w takim miejscu lub prowadzeniem tam jakiejś działalności, czegokolwiek. Ostatnim argumentem przeciwko nieruchomościom, który w mojej ocenie jest chyba najistotniejszy, to niewielka płynność. Mianowicie, mając pieniądze zainwestowane w nieruchomość, nie jesteśmy w stanie szybko odzyskać tych pieniędzy. Innymi słowy, sprzedaż, ale także zakup nieruchomości trwa. Trwa znaczną ilość czasu i w sytuacji, gdy okaże się, że pilnie potrzebujemy tych pieniędzy, bo potrzebujemy na przykład na operację naszą lub członka rodziny, która musi uratować życie, bo dostaliśmy na przykład pracę za granicą i chcemy wyjechać i nie będziemy się już zajmować tą nieruchomością. Gdy pojawiła się świetna okazja inwestycyjna, inna, i chcemy szybko wyciągnąć pieniądze z tej, z tych aktywów, z tej nieruchomości. Niestety, jeżeli chcemy sprzedać szybko, będziemy musieli liczyć się z znaczną obniżką ceny. A jeżeli chcemy sprzedać w cenie rynkowej, czasami na kupującego możemy czekać nawet kilka lat, a w przypadku nieruchomości działek położonych w mniej atrakcyjnych lokalizacjach nawet kilkanaście lat. Zatem nieruchomości nie dają nam możliwości szybkiego uzyskania gotówki, którą możemy wydać na, na cokolwiek w danej chwili potrzebujemy. I teraz przejdziemy do alternatyw. Mamy alternatywy w postaci REITA, czyli Skrót, akronim od Real Estate Investment Trust. Jest to fundusz inwestycyjny inwestujący w nieruchomości, którego udziały, akcje możemy kupić i sprzedać tak samo jak udziały w spółkach giełdowych, not, spółkach notowanych na giełdzie, co zapewnia nam doskonałą płynność. Z dnia na dzień możemy wyciągnąć te pieniądze. Koszty transakcyjne są znikome. REIT sam z siebie jest zdywersyfikowany zwykle pomiędzy wiele nieruchomości, gdyż jest to instytucja działająca w pewnej skali. Możemy kupić kilka REITów operujących w różnych segmentach nieruchomości, w różnych segmentach geograficznych, na różnych rynkach, co zapewnia nam dywersyfikację, nawet mając, dysponując niewielkim kapitałem. Jest to bezobsługowe, gdyż jesteśmy udziałowcem w firmie, który tylko dostarcza kapitał, natomiast obsługą nieruchomości zajmuje się sam fundusz. Podobną alternatywą zresztą w ogóle są spółki giełdowe, które w długim okresie rosną na wartości i wypłacają dywidendy, co zapewnia w długim okresie podobne zyski do nieruchomości, jednak przy znacznie większej płynności. Akcje możemy sprzedać z dnia na dzień, a w sytuacji, gdy notowania są prowadzone, w godzinach notowania możemy sprzedać momentalnie i wypłacić pieniądze zwykle w ciągu jednego, dwóch dni będziemy już mieć pieniądze na koncie. Podobnie działa to w przypadku kryptowalut, E T F-ów, w funduszach inwestycyjnych tradycyjnych być może jest to odrobinę dłużej. Natomiast nie istnieje w tych aktywach problem czasochłonności związane, związanej z procesem zawarcia transakcji. Koszty transakcyjne są znikome. Wiele biur maklerskich obecnie oferuje już handel akcjami, E T F-ami zupełnie bez prowizji. Nie mamy żadnych problemów z lokatorami. Mamy doskonałe możliwości dywersyfikacji, nawet przy niewielkim kapitale. Próg wejścia jest minimalny, nawet mając kilkaset złotych jesteśmy w stanie zbudować sobie relatywnie zdywersyfikowane portfolio, szczególnie, że niedawno niektórzy brokerzy zaczęli oferować akcje ułamkowe, czyli jeżeli akcja kosztuje na przykład tysiąc dolarów, pojedyncza akcja, to możemy kupić na przykład jedną dziesiątą takiej akcji, co pozwala nam zdywersyfikować sobie portfel nawet przy dużo, dużo mniejszym kapitale. Nie istnieje problem przywiązania do ziemi, ryzyka geopolitycznego, gdyż dywersyfikacja geograficzna jest bardzo prosta w przypadku takich aktywów, a często w ramach już na przykład jednego funduszu, E T F-u, REIT-a, już ta dywersyfikacja geograficzna jest wdrożona, już tam istnieje. Zatem, czy inwestowanie w nieruchomości w ogóle ma sens? Postawmy takie pytanie. Kluczową rolę w powodzeniu inwestycji, w tym, czy nam się uda, czy zarobimy, odgrywa wiedza. Inwestor, który dysponuje dużą wiedzą o rynku nieruchomości, który dysponuje doświadczeniem, który się na tym rynku zna, bo na przykład pracuje w branży związanej z deweloperką, pracuje w branży związanej z obrotem nieruchomościami, z wyceną nieruchomości. Jeżeli taka osoba sprawnie porusza się po rynku nieruchomości, potrafi dobrze ocenić nieruchomość, jej stan, sytuację prawną, wynegocjować dobrą cenę, to być może dla takiej osoby nieruchomości są odpowiednim instrumentem, być może taka osoba będzie w stanie osiągać bardzo atrakcyjne zyski, bardzo atrakcyjne stopy zwrotu. Jednak większość ludzi nie jest w takiej sytuacji. Dlatego uważam, że dla większości ludzi nieruchomości nie są odpowiednim instrumentem inwestycyjnym, nie są odpowiednim aktywem do inwestowania, do trzymania swoich pieniędzy z uwagi na wymienione wcześniej problemy. Na koniec chciałbym powiedzieć, dlaczego powiedzieć na pytanie postawione na początku odcinka, czy tezę postawioną na początku odcinka, dlaczego nigdy nie planuję kupować mieszkania ani kupować nieruchomości. Otóż z finansowego punktu widzenia pytanie kupować nieruchomość, czy wynajmować nieruchomość, na przykład mieszkanie w dużym mieście, czy kupić, czy wynająć. Z finansowego punktu widzenia odpowiedź brzmi, nie ma to większego znaczenia, gdyż w długim okresie mieszkanie, wynajmowanie czy kupowanie jest czymś, co zdecydowanie dotyczy długiego okresu. Będziemy w tym mieszkaniu, domu żyć zwykle co najmniej kilka lat, a często dekady, a może nawet całe życie, więc jest to zdecydowanie długi okres. W długim okresie generalnie nie ma to znaczenia, czy będziemy wynajmować, czy kupować. Dlaczego? Dlatego, że rynek kapitałowy, rynek nieruchomości, rynek kredytowy jest relatywnie efektywny. Owszem, on działa trochę powoli, nie zawsze te dostosowania następują błyskawicznie, jednak rata kredytu, którą musimy płacić za nieruchomość, ten okres finansowania, koszt zakupu tej nieruchomości, koszt wynajmu, czynsz, jaki musimy płacić, generalnie dążą do tego, aby być na podobnym poziomie. Czasami czynsze są wyższe, są niskie stopy procentowe i mamy tani kredyt. Czasami czynsze są niższe, gdy mamy wysokie stopy procentowe, drogi kredyt. Natomiast w długim okresie te wartości dążą do bycia mniej więcej podobnej sytuacji. Ktoś oczywiście może podnieść argument, no dobra, ale jeżeli kupię nieruchomość na kredyt, spłacę ten kredyt po dwudziestu latach, to po dwudziestu latach nie dość, że nie muszę już płacić za tą nieruchomość, to posiadam tą nieruchomość, mogę ją sprzedać, a wynajmująca osoba jej nie posiada. Owszem, jest to prawda, natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że pieniądze, które włożyliśmy w tą nieruchomość, zamiast wkładać w tą nieruchomość, gdybyśmy inwestowali je na przykład na giełdzie, inwestowali je w fundusze inwestycyjne, często wartość tych funduszy inwestycyjnych, giełdy, byłaby taka sama lub większa od wartości tej nieruchomości. Zatem niezależnie czy wynajmowalibyśmy nieruchomość i inwestowali na, nadmiar gotówki w giełdę, w fundusze inwestycyjne, w jakieś aktywa, w jakieś portfolio inwestycyjne, czy kupilibyśmy nieruchomość za gotówkę bądź za kredyt, generalnie y, różnicy finansowej nie ma zbyt wielkiej. Owszem, w krótkim okresie ona może się pojawiać, natomiast w długim okresie nie da się tego przewidzieć, co będzie bardziej korzystne. Generalnie wynik będzie podobny i te, tego typu prawidłowości istnieją w wielu krajach. Generalnie im niższe stopy procentowe, tym dłużej yy, trzeba, yy, tym niższy jest poziom wynajmu w stosunku do, koszt wynajmu w stosunku do wartości nieruchomości. Te rynki wynajmu i zakupu chodzą ze sobą w parze, podyktowane poziomem stóp procentowych, oczywiście też migracjami, zmianami populacji i tak dalej, i tak dalej. Natomiast głównie koszt kredytu i stopa procentowa jest tutaj tym, co dyktuje cenę wynajmu i też wartość samej nieruchomości. Także Dlaczego nie planuję nigdy kupować mieszkania? Dlatego, że z finansowego punktu widzenia nie ma to znaczenia, czy kupię, czy będę wynajmować, tak jak właśnie tłumaczę. Natomiast są inne argumenty, argumenty, które nie są już natury finansowej, argumenty dotyczące osobistych preferencji. Ktoś osobiście lepiej czuje się w mieszkaniu wynajmowanym czy własnym. Osobiście nigdy nie chcę mieszkać w domu, gdyż jako nastolatek mieszkałem w domu, moi rodzice, moja rodzina mieszka w domach i wiem, mieszkanie w domu wiąże się dużą ilością obowiązków. Trzeba wokół tego domu pracować, trzeba, nie wiem, myć okna, myć elewację, robić jakiś remont, wykończyć jedne rzeczy, drugie rzeczy. Przy domu jest mnóstwo roboty, którą zwyczajnie nie chce się zajmować. Podobnie jest w przypadku własnego mieszkania, oczywiście w dużo, dużo mniejszej skali. Natomiast w przypadku wynajmowanego mieszkania zwykle jakiekolwiek usterki nie są naszym problemem. Dzwonimy do landlorda, informujemy go o usterce i prosimy o wykonanie naprawy. Ustalamy tylko, kiedy naprawa będzie. Generalnie nie zajmujemy się nieruchomością, mamy czas na inne rzeczy. To jest realny koszt, który musimy ponieść w przypadku domu. Jest to koszt naszego czasu, jest to koszt, którego nie odzyskamy. Pieniądze możemy odrobić, natomiast czas raz wykorzystany jest bezpowrotnie utracony. Dlatego nie chcąc tracić czasu na rzeczy, które mnie nie interesują, którymi nie chcę się zajmować, zwyczajnie nie chcę posiadać nieruchomości. Są osoby oczywiście, którym praca przy własnym domu, pielęgnowanie ogródka, jakieś remonty sprawia zwyczajnie przyjemność. Takie osoby to lubią. O, owszem, dla takich osób w ich sytuacji kupno domu może mieć sens, jak najbardziej. Osobiście uważam, iż pytanie wynajmować czy kupować nieruchomość powinno się rozpatrywać pod kątem właśnie osobistych preferencji dotyczących tego, czy wolimy mieszkać w wynajmowanym, czy wolimy mieszkać na swoim, a nie z finansowego punktu widzenia, gdyż tak jak mówiłem, z finansowego punktu widzenia w długim okresie wynajmować czy kupować, odpowiedź jest neutralna. Nie ma tutaj zwycięzcy, nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co się bardziej opłaci po dwudziestu trzydziestu latach. Wynik powinien być relatywnie podobny. Dlaczego jeszcze wolę wynajmować? Gdyż jestem świadomy ryzyka geopolitycznego. Za naszą wschodnią granicą toczy się wojna. Kilka rakiet Rosji spadło już na terytorium Polski. Jedna rakieta zabiła zresztą dwie osoby, niestety. Nie wiadomo, jak potoczy się wojna, jak będzie wyglądać sytuacja geopolityczna w Europie za pięć dziesięć lat. Otóż przed pierwszą wojną światową, przed drugą wojną światową, przed wieloma konfliktami zbrojnymi, na, wie-, na pięć dziesięć lat przed tymi konfliktami ciężko było przewidzieć, że tego typu wydarzenia mogą w ogóle mieć miejsce. Mało tego, jak poczytamy sobie gazety tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, w wielu z nich pojawiały się nagłówki typu wojny nie będzie, Hitler dogadał się z Chamberlainem, yy, i widmo wojny jest zażegnane. Także naprawdę trudno jest przewidzieć dalszy rozwój wypadków natury geopolitycznej i w związku z tym nie chcę być przywiązany do ziemi. W wypadku, gdyby wojna rozwinęła się na kolejne kraje, chciałbym raczej przenieść się w bardziej spokojny rejon, czy to południe Europy, czy to Ameryka Środkowa, czy to region Azji. Jest wiele miejsc, w których można żyć spokojnie, w których sytuacja jest stabilna I po prostu wynosimy się z nieruchomości, przestajemy płacić czynsz, więcej zmartwień nie mamy. Bierzemy ze sobą te inwestycje, te płynne aktywa, być może mamy jakieś srebrne, złote monety, być może mamy jakieś akcje, kryptowaluty. Przenosimy się razem z nimi, natomiast nieruchomości nie jesteśmy w stanie przenieść. Z tego punktu widzenia właśnie z uwagi na ryzyko geopolityczne, też z uwagi na to, iż osobiście prawdopodobnie będę ze swojego życia żyć jeszcze w wielu różnych miejscach, z uwagi na naturę mojej pracy, na to, czym się zajmuję, pewnie będę się przenosił i żył w wielu różnych krajach przez najbliższe dekady. W związku z tym zakup nieruchomości z uwagi na moją osobistą sytuację zupełnie nie ma sensu. I uważam, że właśnie z takiego punktu widzenia, czy ktoś planuje przez całe życie na przykład żyć w jednej miejscowości, czy ktoś planuje żyć na przykład w domu rodziców, razem z nimi jakoś rodzice na parterze, oni na piętrze, albo jakoś w wydzielonym bliźniaku, to wszystko zależy od naszej osobistej sytuacji. Są osoby, które będą mieszkać w domu rodzinnym, będą z tego zadowolone, są osoby, które wybudują własny dom i spędzą tam całe życie. Są osoby, które wybudują dom, za pięć, dziesięć, piętnaście lat go sprzedadzą, pójdą do mieszkania albo wymienią go na większy dom. Dla wielu osób posiadanie własnego mieszkania daje psychiczny komfort, że nawet jak stracą pracę, to nie muszą płacić za czynsz i są w stanie, nikt ich z tego domu nie wyrzuci. Jest to bardzo istotny argument, nie do przecenienia, dlatego powtórzę jeszcze raz na koniec, wybór wynajmować czy kupować to kwestia osobista. Pod tym kątem właśnie powinno być to pytanie rozpatrywane, nie w kontekście finansowym. To tyle na dziś. Z tej strony BandanaTrader. Cześć.